Która szklanka jest pełna? Ta jest pełna. Ta jest pusta. Ta szklanka jest pusta. Prawa szklanka jest pusta. Lewa jest pełna. To jest moja prawa ręka. To jest moja lewa ręka. Prawa ręka, prawa szklanka. Lewa ręka, lewa szklanka. Lewa szklanka jest pełna. Prawa szklanka jest pusta. To są dwie szklanki. Jedna jest pełna, jedna jest pusta. Czy możesz włożyć książkę między szklanki? Oczywiście, proszę bardzo. Książka jest między szklankami. Po prawej stronie jest pusta szklanka. Po lewej stronie jest pełna szklanka. Między szklankami jest książka. Między. Książka jest między szklankami. Czy możesz położyć książkę na szklankach? Proszę bardzo. Teraz książka leży na szklankach. Książka zakrywa szklanki. Nie widać szklanek. Czy możesz odkryć szklanki? Teraz widać szklanki. Nie widać. Widać. Nie widać. Widać. Teraz widać szklanki. Teraz pudełko jest puste. Teraz pudełko jest puste. Schowam do pudełka małą książkę. Mała książka jest w pudełku. Zakryję. Teraz nie widać książki. Teraz nie widać książki. Teraz widać książkę. Otworzyłem pudełko i widać książkę. W pudełku jest książka.